Witam serdecznie szanownych Państwa w progach kanału Gazetki i Promocje. Ja jestem Chimek i moją rolą tutaj jest zaciekawić Państwa zawartością ofert najbardziej ulubionych sklepów Polaków. Zadanie to nie jest jednakże jakoś specjalnie trudne, ponieważ zainteresowanie promocjami w naszym kraju jest dosyć silne. Jakie są tego przyczyny? Długo by opowiadać, ale najprostszą i najbardziej oczywistą dla mnie jest ta, która mówi, że po prostu lubimy korzystać z okazji. Jest to przyjemne i daje poczucie satysfakcji, a gdy niesie ze sobą jeszcze wartość materialną, to jest to tylko i wyłącznie zaleta. Tak więc zapraszam do wertowania filmów na kanale Gazetki i Promocje w poszukiwaniu swojego ulubionego sklepu. A jeżeli efektem tego będzie dodatkowo zasubskrybowanie kanału, to będzie mi z tego tytułu bardzo miło. Mam też nadzieję, że zakupy, jakie przyjdzie Państwu zrobić w następstwie tych wydarzeń, będą niezwykle udane i satysfakcjonujące, bo generalnie o to właśnie chodzi. Zapraszam więc do obejrzenia i zapraszam ponownie. Miłego dnia zatem i do usłyszenia.